Witam serdecznie wszystkich naszych klientów MOTO-LEADER, wszystkich naszych współpracowników i naszych fanów, jak również osoby, które są zainteresowane podjęciem współpracy. No, chcielibyśmy Wam zaprezentować naszą nową taksówkę, MOTO-LEADER, taksówkę <laughs> powietrzną, tak żeby nie stać w korkach i żeby była możliwość szybszego przemieszczania się z punktu A do punktu B, jak również w sytuacjach awaryjnych przemieszczanie się w bardzo krótkim czasie na terenie całej Polski, czy za granicę, czy chociażby do Bremerhaven, gdzie dzieje się dużo i też musimy często być, więc to jest nasz nowy nabytek, prosto z serwisu tutaj po pełnym przeglądzie, więc nic, tylko latać teraz, tak to wygląda. Oczywiście sprzęt będziemy wykorzystywać przez jakiś czas tutaj w Stanach, w Kalifornii akurat, gdzie jestem. Niemniej jednak plan jest taki, żeby wysłać ten helikopter do Polski, więc nie wiem, czy jeszcze w tym roku się uda, ale najpóźniej w przyszłym roku będzie możliwość zobaczyć to na żywo, a dla naszych klientów oczywiście no, możliwość lotów, tak, bez żadnych kosztów i opłat i tak dalej, więc nasi najlepsi, najwytrwalsi, bardzo lojalni klienci oczywiście będą mieli możliwość w każdym razie, w każdej chwili umówić się na jakiś przelot, czy chociażby wszelkiego rodzaju imprezy, które się będą odbywać w Polsce, takie jak wyścigi na 1/4 mili, gdzie aktywnie bierzemy udział i w jakiejś tam formie wspieramy tą inicjatywę naszego kolegi Michała Rutkiewicza. Tam też będziemy chcieli na każdej edycji się pojawiać. No, będzie też ten helikopter jako pewnego rodzaju atrakcja. Będzie możliwość przelotów. No, tak to wygląda. Dziękuję, że wytrwaliście z nami przez kryzys. Dziękuję, że byliście na tyle wyrozumiali w czasie, kiedy mieliśmy pewne opóźnienia w wysyłkach, w kontenerach. To było tak na przełomie roku, jak również mieliśmy pewne problemy z niektórymi lokacjami, z których nadawaliśmy w kontenery z danych portów. No, po prostu mówiąc wprost, niektórzy ludzie, którzy pracują w środku w kontenerach, nie do końca się przykładali do pracy, którą mieli wykonać, więc były jakieś problemy ze szkodami, które później no, gdzieś tam po otwarciu kontenera w Bremerhaven się ujawniały. No niemniej jednak mogę Was zapewnić, że to już jest dawno za nami, to już jest zażegnane i czekamy na nowe kontenery, które przypłyną no już pakowane na zupełnie innej jakości. Ten czas kryzysu to był czas dla nas do pewnych przemyśleń, do pewnych zmian. Porobiliśmy drastyczne zmiany, jeśli chodzi o jakość świadczonych usług, zwłaszcza tutaj na terenie USA. Chcemy maksymalnie przyspieszyć cały proces. To jest nasz główny cel na ten i na przyszły rok. W ubiegłym roku zrobiliśmy rekord. To było parę ładnych tysięcy pojazdów. Rekord, który nam się jeszcze 2-3 lata wcześniej nie śnił, więc udało się to zrobić. To dzięki Wam, za co bardzo serdecznie dziękuję. I no co, ciśniemy dalej, dajemy radę, tak? Kryzys nam nie straszny, koronawirus nam nie straszny. Fakt faktem troszeczkę mniej samochodów jest na aukcjach, no i to jest spowodowane tym, że ludzie nie wychodzą z domów. No niemniej jednak cały czas szukamy okazji, nie przestajemy i no, kwestia więcej czasu poświęcić, no i być może nieraz więcej prób podejścia do niektórych pojazdów. Tak to wygląda. Ja Was pozdrawiam i jak będzie możliwość, tylko problem jest taki, że jak pilotuję tą maszynę, to jest taki kłopot, że obie nogi są zajęte, no i prawa ręka non-stop jest zajęta, więc mam do dyspozycji tylko lewą, ale lewą dosłownie na 5-6 sekund maksymalnie, więc postaram się coś nagrać, no chyba że ktoś będzie na tyle miły i uprzejmy i jakby nagra to za mnie obok, więc podeślemy jakieś relacje. Tak to wygląda. Mam nadzieję, że Wam się podoba. No tak jak mówię, dla naszych najlepszych stałych klientów oczywiście ta maszyna będzie również do dyspozycji w Polsce. Będzie możliwość bezpłatnych przelotów, czy jeśli ktoś bierze ślub, to będzie również do dyspozycji dla naszych klientów bezpłatnie, chcę to podkreślić. Dodatkowo wszelkiego rodzaju imprezy, jak również expo, wystawy samochodowe, w których bierzemy udział od czasu do czasu i wszystkie wyścigi 1/4 mili. No, będziemy starali się pokazywać, będziemy starali się przylatywać tą maszyną, żeby to było i żeby była możliwość, tak jak mówię, porozmawiać z nami, ewentualnie zrobić jakiś mały przelot przy okazji. Tak to wygląda. Nagrywam Wam spontanicznie, niemniej jednak Jeszcze raz bardzo dziękuję za zaufanie, za współpracę i ciśniemy dalej, idziemy po prostu po kolejne rekordy teraz. Nasza załoga jest w pełnym składzie, nikogo nie musieliśmy zwolnić, także to też jest wasza zasługa. Oczywiście nie jest tak, że wszyscy są i się nie zmieniają. No niektóre osoby musimy zmieniać z różnych powodów, ale często niezależnych od nas, więc załoga jest, jeśli chodzi o liczbę, w pełnym składzie. Nie wszyscy są ci sami, co byli wcześniej. No niemniej nie daliśmy się koronie i ciśniemy dalej. Najlepszego. Pozdrowienia dla Was.